Synu, córko, oddychaj. Ja jestem tutaj. Nigdy nie prosiłem cię, abyś był doskonały. Prosiłem cię, abyś istniał, abyś żył, abyś szedł, nawet jeśli drżysz, abyś trwał, nawet zmęczony. Bo miłość, którą mam do ciebie, nie zależy od tego, co potrafisz, ale od tego, kim jesteś. A ty jesteś mój. Kocham cię przed błędami, w trakcie błędów i po błędach. Przyjmuję cię, kiedy wierzysz w siebie i kiedy nie wierzysz. Przyjmuję cię, gdy upadasz i gdy wstajesz. Nie jestem z tobą tylko w chwili zwycięstwa. Jestem dokładnie tam, gdzie najbardziej wstydzisz się mnie wpuścić. I właśnie tam ja przemieniam. Nie przyszedłem, aby cię potępić. Przyszedłem, aby ci przypomnieć, że w środku ciebie jest światło, jest sens, jest droga, jest przyszłość, jest życie. Więc wstań, żyj. Nie ukrywaj się przed jutrem, bo strach wmówił ci, że nie jesteś wystarczający. Jesteś wystarczający, bo ja czynię cię wystarczającym. Przejdź, pokonaj, idź dalej. Nie porzucaj planów, które tchnąłem w twoje serce. Nauczę cię kochać na nowo, wierzyć na nowo, oddychać nadzieją na nowo. Biorę cię dziś za rękę i mówię ci, nie jesteś sam. Ja jestem tutaj, zawsze byłem i nigdy cię nie opuszczę.